Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej przed jutrzejszym domowym meczem Wisły Kraków z Bruk-Betem Termalicą Nieciecza. Są z nami, jak zawsze, pan trener Dariusz Wdowczyk, a także obrońca Wisły Kraków Maciej Sadlok. Pana trenera prosimy również tradycyjnie o ocenę sytuacji kadrowej. No i z takich wątków sportowych kolejny gol strzelony przez Wisłę w ostatnich minutach. Okazuje się, że nie tylko Patryk Małecki jest skłonny do strzelania takich bramek. Pytanie, czy to jest właśnie, czy o to chodzi, o taką drużynę walczaków, która do samego końca bije się o wynik?
W krótkich, może żołnierskich słowach, wszyscy są gotowi do gry, nie mamy żadnych problemów zdrowotnych. Wszyscy z zawodników są gotowi do tego, żeby jutro wystąpić w spotkaniu. Z tych piłkarzy oczywiście musimy wybrać osiemnastkę, która będzie na mecz. Mamy jeszcze dzisiaj zajęcia, dlatego też wstrzymuję się trochę. Mam już w głowie oczywiście i skład, i osiemnastkę, ale wstrzymuję się do ostatnich zajęć, żeby mieć pewność, że wszystko jest w porządku. Mamy pogodę taką, jaką mamy, jest ślisko. Odpukać, żeby nikomu nic się nie przytrafiło. Co do tych bramek, które strzelamy w ostatnich minutach, bądź też zwycięskich, a tak jak w ostatnim przypadku bramka Pawła dała nam remis, to oczywiście cieszy, że gramy do końca, że jest wiara w to, że można osiągnąć korzystny rezultat, mimo tego, że przegrywaliśmy tak, jak to miało miejsce z Lechem Poznań. Ale również myślę, że jest to przejaw dobrego przygotowania, bo jak zawodnicy nie mają w głowie, że czy im starczy siły, czy też nie, to właśnie tak to może wyglądać. Chciałbym oczywiście, żeby nasze zwycięstwa pieczętować dużo wcześniej niż w 90. minutach, bo to kosztuje trochę nerwów, ale każda bramka, myślę, że te bramki w ostatnich minutach budują naprawdę atmosferę w drużynie. Morale zespołu jest zdecydowanie większe, pewność siebie. Mieliśmy trochę problemów z Lechem, bo inaczej to odbierałem z murawy boiska, inaczej to odbierałem później oglądając spotkanie. Zrobiliśmy analizę tego spotkania, chociażby z tego względu, że za chwilę znów z Lechem będziemy grali, także ważne było to, żeby sobie powiedzieć, co było dobre, ale też było parę mankamentów w naszej grze. Lech na bok, teraz mamy Termalikę, zespół, który lubi grać z kontry. Przypuszczam, że będziemy dużo w ataku pozycyjnym i musimy się wykazać dużą cierpliwością. Nie bez przyczyny Termalica jest tam, gdzie jest, bo zdobywa punkty, może nie gra najpiękniej, ale skutecznie. Dlatego też Zdobywają punkty, bazują na silnej, zdecydowanej obronie, kontratakując bardzo, bardzo skutecznie. Także na to musimy zwrócić uwagę i mieć się na baczności przed jutrzejszym spotkaniem, żeby być cierpliwym, dokładnym. A tak jak mówię, no, pogoda nie sprzyja dokładności, także tym bardziej trzeba być skupionym na to, co będzie się działo na boisku.
Bardzo dziękujemy. Maciek, do ciebie pytanie. Ostatnio dośrodkowanie zamienione w asystę, tak, na wagę remisu. Pojawiają się takie głosy, że tak dobrej gry w obronie Wisły Kraków nie było od bardzo dawna. Oczywiście jeden, dwa błędy na mecz nawet w Poznaniu się zdarzyły, ale pytanie, czy z waszej perspektywy też to tak odczuwacie, że jest ta pewność w defensywie, której wcześniej brakowało?
No chyba widać to z meczu na mecz, że jest coraz lepiej i wydaje mi się, że tych błędów w tym sezonie już trochę zrobiliśmy. No i czas najwyższy, żeby już się nie pojawiały. Dlatego fajnie, że coraz mniej wpadek nam się zdarza i tylko cieszyć się z tego, a przede wszystkim dalej to kontynuować, żeby nie było tak, że znowu za chwilę się, nie daj Bóg, przytrafi jakiś klops. Nie od dziś wiadomo, że w obronie musi być duża stabilność i porozumienie. Mam nadzieję, że już teraz jest coraz pewniej u nas w drużynie. Nawet nie chodzi tylko o samą formację defensywną, bo również cały zespół pracuje na to. I myślę, że taktycznie przede wszystkim wyglądamy już dużo lepiej.
Bardzo dziękujemy i oczywiście czas dla Państwa, jesteśmy otwarci na pytania. Piotr Tymczak, Dziennik Polski.
Jeżeli Wisła wygra, to przynajmniej na jeden dzień będzie taka sytuacja, że opuści się to ostatnie miejsce w tabeli. Czy to jakoś dodatkowo motywuje, zachęca do walki? Taka perspektywa, że przynajmniej dzień, a może już nawet przez cały tydzień nie będziecie tym ostatnim zespołem.
Powiem panu, że absolutnie się nad tym nie zastanawiam. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby zdobyć 3 punkty. My jesteśmy nadal ostatnim zespołem ligowej tabeli. Chcemy się wydostać z tego ostatniego miejsca. Nie jest łatwo, ta tabela jest bardzo spłaszczona. Kilka wygranych może naprawdę nas wywindować w górę o kilka miejsc, ale zdajemy sobie sprawę, że o te wygrane nie będzie łatwo. Czy to u siebie, czy na wyjeździe musimy naprawdę być bardzo zdyscyplinowanym zespołem jako drużyna. To, co Maciek powiedział, że lepiej funkcjonujemy jako zespół, nie jako obrona, pomoc czy atak, ale jako zespół lepiej funkcjonujemy i to się przekłada też na wyniki. Jeżeli całym zespołem będziemy grali w obronie i całym zespołem atakowali, to możemy, no, mówiąc tak, siać spustoszenie wśród przeciwnika, ale to samo musi być właśnie i w obronie, i w ataku. Nie możemy dopuszczać do sytuacji, kiedy przeciwnik z jednej akcji strzela nam bramkę, gdzie mamy przewagę i właściwie wiele wskazuje na to, że to my możemy bramkę strzelić, a zaraz ją tracimy, tak jak to miało miejsce z Lechem, dzięki Sado, między innymi.
Ale wyprostował się tym dośrodkowaniem trochę tak w ostatnich minutach. Nie, była chęć, znowu chęć dążenia do tego, żeby zmienić losy spotkania. To jest dla mnie bardzo istotne. Tak jak mówię, my nie jesteśmy drużyną, której nie można zatopić. Jeżeli będziemy mieli słabszy dzień, to przeciwnik może to wykorzystać. Dlatego też musimy być skoncentrowani, uważni, zdyscyplinowani w każdej minucie każdego meczu.
To już skoro ten wątek został poruszony, nie chciałem do tego wracać, ale czy była w tobie, Maciek, taka chęć właśnie, żeby ten zryw ostatni do przodu, żeby zrehabilitować się troszkę za tą niefortunną interwencję wcześniejszą?
Złe wspomnienie.
Na pewno tak, każdy to ma w głowie, aczkolwiek szczerze powiem, że w przypadku tego błędu, który się przytrafił z Lechem, nie miałem zamiaru sobie zaprzętać tym głowę, bo wiedziałem, że raczej to nie pomaga. Może kiedyś tak było, że gdzieś się zdarzył jakiś błąd, to człowiek po prostu więcej myślał o takim czymś, ale z doświadczenia wiem, że w ogóle to nie pomaga, wręcz przeciwnie, więc patrząc jeszcze na całą drużynę, na determinację nas wszystkich, ta bramka wcale nie spowodowała, że podłamaliśmy się, a wręcz przeciwnie. Każdy dążył dalej do tego, żeby strzelić tą bramkę. I to jest fajny, fajny objaw w drużynie. Widać, że właśnie poprzez takie chwile idziemy do przodu. I nawet taki remis lepiej smakuje niż to my byśmy mieli wygrywać 1-0 i w ostatniej minucie stracić tą bramkę. Dlatego mimo wszystko uważam, że dobrze to się wszystko tak skończyło w Poznaniu.
Bartosz Karcz, Dziennik Polski, Gazeta Krakowska. Momencik, mamy koleżankę Angelikę, prosimy o skorzystanie z mikrofonu.
Pamiętam, że przed meczem z Lechem rozmawialiśmy o poprzednim spotkaniu Lecha, o Arce Gdynia. Pan mówił, że gdzieś tam czerpiecie z tego, co Arka zagrała na Lechu i to gdzieś tam, myślę, potwierdziło się na boisku, bo rzeczywiście staraliście się utrzymywać przy piłce, rozgrywać. Trochę to przypominało pomysł Arki. W związku z tym, kontynuując, czy teraz będziecie się oglądać na Pogoń Szczecin, bo jak popatrzeć na wyniki Termaliki w tym sezonie, no to ten jeden mecz im wyjątkowo nie wyszedł wtedy w Szczecinie. Pogoń pokazała, że można wygrać wysoko z dobrze broniącą się Termalicą.
Dzisiaj przeanalizujemy grę Termaliki. Mamy naprawdę sporo materiału i przed treningiem będziemy mieli analizę gry Termaliki i to, jak my będziemy chcieli się temu przeciwstawić, co powinniśmy robić i jak powinniśmy się na boisku zachowywać. Parę takich korekt taktycznych w stosunku do tego, co robiliśmy do tej pory na pewno będzie ze względu właśnie na przeciwnika, na jego ustawienie i na jego styl gry. Jeszcze wrócimy może tak na chwilę do Lecha Poznań. Naprawdę mieliśmy sporo materiału, bo akurat mieliśmy Mówię tak w cudzysłowie, casting ludzi, którzy mieli z nami współpracować i zajmować się analizą zespołu. Było to czterech analityków. Został Mariusz Kondak, także on między innymi przygotował swoją pracę, także Lecha mieliśmy naprawdę rozpracowanego przez każdego z tych czterech ludzi i inne spojrzenia na to, jak gra Lech. No ale to już jest historia, to będzie na pewno przydatne przed meczami znowu pucharowymi. To, co udało nam się w tym akurat spotkaniu zrobić, to myślę, że wyeliminowaliśmy z gry Marcina Robaka i skrzydła, które Lech ma bardzo, bardzo dobre. Także to była gdzieś dobra wskazówka i analiza tego spotkania, że od strony taktycznej właśnie potrafiliśmy wyeliminować tych zawodników, którzy są w Lechu właściwie najgroźniejsi i odpowiedzialni za grę ofensywną. Podobnie, no tak jak mówię, podobnie analizujemy każdego przeciwnika. Teraz mamy Termalikę, która gra pięcioma pomocnikami. Jak oni się zachowują, to już nie będę wchodził w szczegóły. Często wracają za linię piłki i bronią się, żeby właśnie wyprowadzać szybkie kontrataki i szczególnie boczne sektory są dla nich ważne przy zagęszczonym środku boiska, także jest kilka elementów, na które musimy zwrócić uwagę. Zespół, który gra ustawieniem 4-5-1, ale to ustawienie się zmienia. Być może w pewnym momencie gry być tak, że dojdzie, nie wiem, który z napastników będzie grał, czy to będzie Kędziora, czy to będzie Gutkowski, tak. Także mogą zagrać również na dwóch napastników. Pan redaktor kiwa głową, że nie? W pewnym momencie w <laughs> meczu mogą zagrać. No tak, ja nie przypuszczam, żeby od początku wyszli dwójką napastników. Ale w pewnym momencie meczu być może tak to będzie wyglądało. Dlatego musimy być przygotowani na pewne warianty, a przynajmniej wiedzieć o tym, jak się zachowują, jakie mają nawyki, co robią w trakcie spotkania. To oczywiście można, tak jak mówię, wyłapać z meczy, które analizujemy.
Ponownie mikrofon dzierży Bartosz Karcz.
To do Maćka mam pytanie. Trochę w tych ostatnich meczach zmieniałeś pozycję, trochę na środku, trochę na boku. To tobie to sprawia jakąś różnicę, czy już przyzwyczaiłeś się do tego, że czasami jesteś bocznym obrońcą, a czasami środkowym?
To znaczy wiadomo, że lepiej zawsze, gdy jest stabilizacja i tu człowiek gra bardziej na jednej pozycji, ale zarówno bok i środek nie są mi to obce pozycje i tych meczy myślę, że jakbym miał przeanalizować, to w miarę porówno rozegrałem w swojej przygodzie, więc jakimś większym problemem to nie jest.
Grzegorz Wojtowicz, Przegląd Sportowy, już pani Andrzejka przekaże.
Chciałem z kolei zapytać się trochę o Wisłę, o skład, bo są trzy takie rzeczy, o które chciałem zapytać. Z sześciu zawodników zagrożonych jak gdyby eliminacją z następnego meczu, czy poprzednio jak był Maciek i Arek zagrożeni, to pan to dość sprytnie rozegrał, także że zawsze było kogo do tego Ryśka na stoperze ustawić. Czy teraz coś pan planuje? I przy okazji już dwa inne pytania o obsadę bramki, bo było trochę zaskoczenia w Poznaniu i czy Paweł Brożek się już czuje na siłach grać 90 minut, czy tam od pierwszej minuty, o może tak.
To od tyłu zaczniemy. Myślę, że Paweł oczywiście jest przygotowany na to, żeby grać przez pełne 90 minut. Normalnie z nami uczestniczył w treningach. Nie ma żadnych dolegliwości. To jest odpowiedź na ostatnie pytanie. Łukasz Załuska w bramce. No, mała niespodzianka, może też spowodowana tym, że Misiek miał drobny uraz w tygodniu i przez bodajże 2 dni z nami nie trenował. Dlatego też to było spowodowane tym, że Łukasz był wyborem numer 1 na mecz z Lechem Poznań. I z kartkami. Powiem otwarcie, no, nie chcielibyśmy, żeby nasi zawodnicy dostawali, ci, którzy są zagrożeni, ja wiemy, którzy są zagrożeni, dostawali kartki na kolejne spotkania. Też kilku piłkarzy mamy zagrożonych w meczu pucharowym. Po jednym spotkaniu tam po 2 kartkach od razu jest automat, że nie można grać w kolejnym meczu, także będziemy musieli na to uważać, ale my przed każdym meczem właściwie zwracamy uwagę piłkarzom, którzy są zagrożeni, żeby uważali i unikali tego, żeby dostawać po prostu kolejne kartki, ale no, nie mamy na to większego wpływu. Jeżeli te kartki dostaną, to będziemy musieli dopiero wtedy zastanawiać się, kim ich zastąpić.
Skąd się to bierze, bo jesteście rekordzistami ligi chyba. Żaden zespół nie ma 6 zagrożonych zawodników.
Trudno mi naprawdę ocenić, z czego to wynika. Możemy <laughs> teorie jakieś do tego dopasowywać, że jesteśmy bardzo agresywnym zespołem, albo że jesteśmy niefrasobliwym zespołem, bo łapiemy zbyt łatwo te kartki, nie wiadomo, która z czego wynika, tak? I o ile będziemy się gdzieś kłócili z arbitrem i próbowali gdzieś go przekonać do swoich racji i dostaniemy kartkę, czy któryś z zawodników dostanie kartkę, no to jest to niefrasobliwość. Ale gdzieś no, sytuacja, która ratuje drużynę, to możemy to, mówiąc tak kolokwialnie, przełknąć i takiemu piłkarzowi wybaczyć.
Czy jeszcze jakieś pytania Państwo mają? Rafał Czerkawski, Polska Agencja Prasowa. Przepraszam, na razie tutaj do tyłu proszę.
Panie trenerze, powiedział pan, że nie ma problemów, jeśli chodzi o zdrowie zawodników, ale chyba takim problemem może być pogoda. Przy takim deszczu łatwiej jednak się bronić niż poprowadzić atak pozycyjny, prawda?
Znowu zależy, jak na to spojrzymy. Obrońcy przy takiej pogodzie no, popełniają błędy. My powtarzamy piłkarzom asekurować bramkarza, blokować strzały, także to jest gdzieś drogowskaz dla drużyny przeciwnej, ale to jest też dla nas, żeby takie sytuacje wykorzystywać, że liczyć na to, że przeciwnik się może pomylić, kiedy atakujemy, a oczywiście asekurować swoich kolegów i liczyć na to, że coś, co wydaje się proste i łatwe, takim nie będzie, że liczyć na błąd, my tu mówimy liczyć na błąd na partnera i jakby miało coś źle pójść, żebym był w odpowiednim miejscu. Ale myślę, że to jest taka pogoda, piłkarska. Każdy lubi grać, jak murawa jest, mówiąc po piłkarsku, szybka. Także latem lubimy, jak nam poleją boisko i ta piłka szybciej po tej trawie się przesuwa. Także jest to akurat, myślę, żeby nie padało, ale jest dobra pogoda.
Redaktor Karczy jeszcze?
W uzupełnieniu, bo wyjaśnił nam pan, dlaczego taka obsada bramki była w Poznaniu, natomiast jaka będzie jutro obsada? Czy ten mecz w Poznaniu w tej hierarchii coś zmienił? No bo Łukasz Załuska rozegrał dobre spotkanie.
Panie redaktorze, poczekamy do jutra.
I automatycznie, bo do tej pory tak pan to układał, że w lidze bronił Miśkiewicz, Pucharze Polski Załuska, czy...
Znowu mamy jeszcze trening, naprawdę nie chciałbym, ilekroć powiem coś albo zakomunikuję któremuś zawodnikowi, to obraca się to przeciwko mnie. Także wolę się wstrzymać do samego końca i nic nie mówić na temat składu, bo mamy jeszcze zajęcia przed sobą.
To jeszcze do Maćka mam pytanie o Termalikę. Jak ty oceniasz ten zespół? Bo rzeczywiście tak gdzieś pojawiły się nawet takie głosy, że to polskie Atletico Madryt, że bazują głównie na obronie, ale rzeczywiście po tych kontrach potrafią boleśnie ukąsić.
To prawda, złapali taki swój styl i tego się trzymią, bo widać, że przynosi im to po prostu efekty, więc ja się nie dziwię temu, że tak jest i co pokazuje, są wysoko w tabeli, więc myślę, że raczej nie będą narzucać sobie innego stylu, bo widać, że to im służy. Aczkolwiek musimy jutro wszystko zrobić, żeby porozbijać trochę te szyki obronne i po prostu stłamsić przeciwnika do tak głębokiej obrony, żeby po prostu ta bramka w końcu wpadła.
Dla ciebie to jest zaskoczenie, że oni są tak wysoko po 12 kolejkach już w sumie.
Ja myślę, że dla wielu jest to zaskoczenie, bo w tamtym sezonie troszkę inaczej to wyglądało, ale zupełnie jest to inna drużyna, całkiem inny styl. Więc zobaczymy, jak długo w tym wytrzymają, ale to już nie jest do końca nasza sprawa. My mamy swoje problemy i zadania, tak aby tutaj jutro zostały u nas 3 punkty i nie oglądać się przede wszystkim na innych za bardzo.
Wiosną odbiliście się po tej takiej serii nie najlepszej właśnie meczem z Termalicą. To było pierwsze zwycięstwo po dłuższej przerwie. Teraz też liczycie na to, że to będzie odbicie z kolei od tego ligowego dna, że ewentualna wygrana jutro sprawi, że Wisła opuści spadkowe miejsce i już na nie nie wróci w tym sezonie?
No tak by było oczywiście najlepiej, bo widzimy, jakie są małe różnice punktowe w tabeli i wydaje mi się, że jutro jest bardzo dobry moment na to, żeby w końcu odbić się od tego dna, bo zdecydowanie za długo już tam jesteśmy.
To jeszcze ostatnie pytanie ode mnie już dam do trenera, czy będzie rozpisane krycie bramkarza przy rzucie rożnym?
Ostatni, dajmy też szansę innym.
Właśnie chciałem powiedzieć, że jeżeli mielibyśmy strzelić bramkę w doliczonym czasie, to nie mam nic przeciwko temu, bo Nowaka już nie ma w Termalice. Także niech tak będzie. Nie chciałbym czekać do 93, 5 minuty, ale bramkarza już o tej posturze nie ma w Termalice, także możemy być niespokojni, ale spokojniejsi.
Damian Gołąb, Gazeta Wyborcza, Sport.pl.
Ja właśnie chciałem dopytać pana trenera o ten ostatni mecz z Termalicą, bo w tym sezonie właśnie to Wisła jest specjalistą, czy specjalistką w zasadzie od gry w końcówkach. Jak pan wspomina to wydarzenie jako jedno z takich najdziwniejszych w karierze trenerskiej?
Pierwszy raz mi się coś takiego przytrafiło i widziałem to na własne oczy i widziałem to w meczu, w którym mogłem stać przy linii bocznej. Nie wiem, czy panowie widzieliście kiedyś, nie wiem, coś taką sytuację. No, pamiętam Tomaszewskiego strzelającego bramkę, kiedy grał w Alicante. Gdzieś to było w telewizji pokazywane. Pewnie kilku bramkarzy byśmy jeszcze znaleźli, którzy strzelali bramki, bądź też rzutów wolnych, czy też właśnie w takich ostatnich akcjach meczu. Powiem otwarcie, oczywiście cieszyliśmy się z bramki strzelonej przez Donalda na 2-1, by za chwilę smucić się z bramki straconej i strzelonej nam przez bramkarza. No ale cała ta sytuacja, no trochę takiej humoreski w tym wszystkim było, aczkolwiek gorzka pigułka do przełknięcia, bo tracimy bramkę w ostatniej akcji meczu i strzela nam ją bramkarz, któremu pogratulowałem naprawdę tego gola, bo nieczęsto się zdarza, żeby bramkarze strzelali bramki w meczu ligowym.
Grzegorz Bernasik, Radio Kraków.
Panie trenerze, ja mam pytanie o Petara Brleka. Fascynuje mnie ta postać. Wisła była w strasznych już dołach i psychicznych, i tabelowych, a on ciągle nie miał miejsca w jedenastce. No, nie ma wciąż, pewnie walczy, powie pan. Czy on jest bliżej jakiegoś przekroczenia progu? Bo jak widziałem go parę razy na jakichś tam materiałach wideo, raz mi się zdarzyło cały trening obejrzeć w Myślenicach. Szkoda, że to w Myślenicach, bo <clears throat> bym oglądał pewnie częściej. I wydaje mi się, że to jest nieprawdopodobny potencjał, taka śpiąca królewna, którą trzeba obudzić całusem, czy nie wiem, kopniakiem. Sam nie wiem, co o nim myśleć, a pan go widzi na co dzień.
Zgłasza się pan? <laughs> Do całusa czy do kopniaka? <laughs> Żeby to miało pomóc, tak, to ja go też chętnie ucałuję, żeby zaczął grać na miarę swoich możliwości, bo Petar naprawdę ma spore umiejętności, co gdzieś nie przekłada się na mecze ligowe. Ja w przygotowaniach mówiłem, że i widziałem w Petarze no, takiego lidera, zastępcę Rafała Wolskiego, który przytrzyma piłkę. Mało tego, on ma naprawdę duże inklinacje ofensywne, potrafi uderzyć bardzo dobrze piłkę, strzelać bramki. Być piłkarzem, który powinien nam dawać zdecydowanie więcej niż to jest w tej chwili. I wierzę, że ten moment przyjdzie. Dajmy mu naprawdę jeszcze trochę czasu, żeby wreszcie stał się zawodnikiem no, takim, jakiego wszyscy tutaj byśmy chcieli go widzieć. Z drugiej strony, jak czytam artykuły mówiące o tym, że Petar Brlek jest niespełnioną nadzieją, a właściwie wyrzuceniem pieniędzy w błoto, bo to 1 000 000 złotych za niego Wisła zapłaciła, to tak się zastanawiam, czego my oczekujemy od zawodnika, który w gruncie rzeczy na rynku europejskim kosztuje 250 tysięcy euro. To jest młody, jeszcze niedoświadczony piłkarz, aczkolwiek, tak jak mówię, już bym chciał, żeby grał coraz lepiej. Ale jak porównamy sobie ceny piłkarzy, które naszych polskich chociażby piłkarzy, którzy ostatnio poprzechodzili do różnych klubów po euro, to nie oczekujmy od Petara Brleka też no, wczorajszego chociażby Messiego, bo tak nie będzie, ale potrafi grać, zgadzam się tutaj absolutnie, potrafi grać zdecydowanie lepiej niż to nam prezentuje w tej chwili.
Oczywiście co do kwot poruszamy się w kwotach przedstawianych przez Państwa, prawda, bo wiadomo, że oficjalnych kwot transferowych nigdy nie podajemy, ale mamy pewien rząd wielkości wyobrażeń.
To przytaczam za gazetami jakimiś, nie wiem, tak.
Dokładnie, dokładnie. Czy jeszcze jakieś pytania? Grzegorz Wojtowicz, Przegląd Sportowy, już pani Angelika przekaże mikrofon.
Pan mówił, że wszyscy są zdrowi, a wczoraj 5 zawodników nie trenowało, między innymi Maciek. Jakie to były przyczyny? Tam Patryk Małec, ale nie chyba na 100.
Maciek trenował. Indywidualnie trenował.
No właśnie.
No, ale trenował.
Ale nie, tam Patryk i Ryszard Guzmicz.
Patryk Małecki, powiem tak, na wczorajszy trening mieliśmy taką trochę po Lechu Poznań, krótki okres do następnego spotkania, czyli do jutrzejszego meczu. No, Wiadomo, że nie będziemy robili gdzieś zajęć takich, gdzie zawodnicy będą rękawami oddychali, bo to nie jest metoda akurat i czas na to. Mieliśmy rozpisane zajęcia, że 5 pójdzie na rower, 5 będzie robiło coś innego. Mieliśmy wspólną siłownię. Po czym jak przyszło do jazdy na rowerze, to no, widzieliśmy, mieliśmy więcej piłkarzy niż cyklistów, no bo nie chcieli iść za bardzo na rower. Patryk Małecki poszedł i Krzysiek Mączyński na rower. Maciek miał indywidualne zajęcia razem
Z Ryśkiem i Bobanem.
z Ryśkiem Guzmiczą i z Bobanem. Lekki uraz tam gdzieś Bobana, podkręcona kostka, także nie chcieliśmy go rzucać do treningu. Ale ci, którzy mieli iść na rower z kolei, no zażyczyli sobie tak, oni chętnie dołączą do Radka Sobolewskiego i do zajęć, które Radek wczoraj przeprowadzał. Był fajny trening strzelecki, także wszyscy ci, którzy nie byli w planach, było 10, nagle nam się zrobiło tam gdzieś 16 do tych zajęć, także. Ale to pozytywny objaw.
Bartosz Karcz.
To jeszcze skoro został poruszony temat środkowych pomocników, chciałem o Krzyśka Mączyńskiego zapytać o pana ocenę jego gry w Poznaniu. Mnie się wydaje, że to był chyba jego najlepszy mecz w tym sezonie i gdzieś to Euro może już zostawił za sobą i wrócił na właściwe tory.
Dobre, tak, generalnie dobre spotkanie w wykonaniu drużyny, dobre spotkanie w wykonaniu Krzyśka, ale znowu tak z czysto piłkarskiego gdzieś po analizie tego meczu miałem pewne uwagi do jego gry. Miał dwie bardzo dobre sytuacje do tego, żeby oddać strzał i oddał strzał, ale te strzały nie za bardzo mu wyszły, także, ale znalazł się w nich, to jest podstawa. I mówię, czysto takie niuanse piłkarskie typu ustawienie w danym momencie na boisku, to tylko to jest gdzieś do drobnej korekty, ale z samego meczu i myślę, i ja jestem zadowolony z postawy Krzyśka i on ze swojej również.
Jeżeli mają Państwo jeszcze pytania, to bardzo prosimy. A jeśli nie, bardzo dziękujemy. Przypominam, piątek, godzina 20:30, Wisła Kraków, Bruk-Bet, Termalica Nieciecza.
Dziękuję bardzo.